No słuchajcie, zaczynamy tego vloga od niestety złych wieści. Mieliśmy prawie czołówę, ale na szczęście skończyło się tylko na lusterku. Ale o tym w kolejnej części vloga. Zaczynamy. Witamy się z wami z parku Gairo De Gesturi. Jest to park, w którym możecie spotkać dzikie konie, no i generalnie przeróżne zwierzaki. Macie tutaj kozy, krowy, konie, mnóstwo kotów dzikich i pieska, którego nazwaliśmy Pimpuś.
Pimpuś! To jest pies przewodnik, który, słuchajcie, chodzi sobie po parku za dnia i przykleja się najprawdopodobniej do właśnie spacerowiczów i chodzi razem z nimi. I tak się zdarzyło też w naszym przypadku. Zaczął oprowadzać nas po parku, odprowadził na parking. To jest, słuchajcie, 5 km ta trasa. Ale Pimpuś śmiało cały czas, żwawo z nami szedł i doszedł na parking. Nocna zmiana, przydrzemał i dzisiaj ruszył dalej <laughs> na przewodnictwo.
<laughs> Idziesz z nami?
Się cieszy.
No cześć, mały.
The sunlight dances on the balcony as I wait for thee to come home. I fumble my words, yeah, my mind's a mess when you're in that dress. Glad you're home. Will you stay with me and never leave? You walked into my life and I am glad you came.
No jak to się wszystko tutaj budowało?
No to jest pytanie, na które nikt nie zna odpowiedzi.
Nawet ty?
Nie tym razem.
Słuchajcie, dotarliśmy na spontanie do ciekawego nuraga. Jest to niezwykły nurag, jakich na Sardynii znajduje się 7000, to tak zwany protonurag, czyli starsza konstrukcja, która ma potencjalnie parę tysięcy lat. Jest o tyle ciekawe, że spójrzcie na te kamienie. Jak te kamienie tutaj w ogóle zostały wniesione te 7000 lat temu. Jest to bardzo duża zagwozdka. Natomiast w ogóle nuragi to jest ciekawy temat, który warto jakoś zgłębić i zbadać, chociaż do wielu wniosków takich rzetelnie opisanych pewnie nie uda wam się dotrzeć, dlatego że naukowcy do tej pory spierają się, jaką to funkcję właściwie pełniło. Nie do końca wiadomo, czy były to budowle obronne, czy rytualne, czy z kolei jakieś mogły to być też spichlerze albo miejsca do przechowywania innego rodzaju żywności. Nie wiadomo, o co z tym chodzi, ale Jest to fascynujące. Jeszcze jedną ciekawostkę wam mogę powiedzieć. Co prawda z drugiej strony trzeba by było pójść, żeby to zobaczyć. Może Prozi to zaraz przebije. Ale wszystkie nuragi mają wejścia od strony południowej. Nawet wtedy, kiedy nie ma to sensu logicznego za bardzo. I mam wrażenie, że to jest jeden z takich przykładów, dlatego że południe mamy z tamtej strony. Osada i większość tego, co tutaj się znajduje na terenie, no jest raczej od strony północnej, a od strony południa dostęp jest bardzo trudny, ponieważ no tam jest takie urwisko skalne i klif. A i tak, i tak wejście do tej budowli zostało zbudowane od strony południowej.
Kolejny przystanek to Tuvu Nieddu, czyli naturalne górskie baseny w lesie. Droga, która tam prowadzi, jest zjawiskowa, ale trzeba uważać, bo faktycznie jest tam wąsko i niestety przytrafiła nam się przykra historia. O kurczę, ale mieliśmy sytuację, słuchajcie. Właśnie lusterka zaliczyły buziaczka. To znaczy kurier z Poste Italiano ściął zakręt za mocno i Aleksa minął na centymetry, a nas niestety nie minął. I no ściął nam lusterko, po prostu dwa lusterka się roztrzaskały, tutaj widać jego lusterko. No i niestety hamowa, bo gościu nawet się nie zatrzymał, pojechał dalej, próbowaliśmy go złapać, dogonić, ale gdzieś wjechał do miasta i rozpłynął się w powietrzu. Także mamy dodatkową misję, musimy znaleźć nowe lusterko, albo w sumie wkład, bo lusterko na szczęście jest w całości. I zrobiliśmy taki patent tymczasowy, żeby tylko gdzieś dojechać. No i nic, jedziemy, ale jego lusterko, jak widać tutaj, katastrofa.
Pozbierane z asfaltu. No niestety, robiliśmy co mogliśmy, rzuciliśmy się w pogoń za gościem. I nawet go doszliśmy na początku miasta, ale zniknął niestety gdzieś w mieście, które pewnie zna jak własną kieszeń, bo to miejscowy listonosz. I tak o, co zrobić?
Co zrobić?
Welcome to Sardinia.
<laughs> I tak spoko, że skończyło się na takiej awarii. Nie jest to na szczęście nic poważnego. Kolejny punkt wycieczki. Idziemy właśnie do miejsca, które się nazywa Piscina Naturale. No i mamy nadzieję, że to będzie coś ciekawego. Zabiera nas przewodnik Alex. <laughs> No i zobaczymy, co tam zastaniemy ciekawego.
Na razie idziemy szlakiem, więc jest całkiem prosto. Podobno jeszcze tutaj nawet jakaś knajpka na nas czeka, ale będzie trzeba zaraz urwać się z tego szlaku. No i cóż, mamy nadzieję, że nie pobłądzimy, ale powinno się udać.
A ja mam nadzieję, że tam będzie ładny basen, będzie wodospad, będzie ciepła woda.
Nie.
Ale nie mamy strojów kąpielowych, więc popatrzymy.
Ja mam.
Serio?
Wziąłem, jest.
Żartujesz? To my popatrzymy, ale na ciebie w takim razie.
Zobaczymy. Jak będzie zimno, to nie wskakuję. Jak będzie ciepło, to skoczę.
No słuchajcie, nie wiem, czy to jest coś, co będziemy polecać jako ciekawy punkt wycieczki, bo na razie jesteśmy totalnie zagubieni i chyba zaraz zaczniemy kolejny etap tak zwanej wspinaczki.
No ja nie wiem, czy zaczniemy ten etap.
A tu się zaczyna dalsza droga. O.
Dlatego było free climbing.
Mhm.
A, to ma sens, słuchajcie.
Ale tam idzie dalej, patrzcie, tamtędy. I to jest tam. Nawet słychać coś, no.
Ej, słuchać.
Więc wydaje mi się, że zbliżamy się do celu. Po prostu poszliśmy troszeczkę za ostro pod górę.
No dobra, to...
Ale gdyby ktoś na przykład chciał się powspinać, no to proszę bardzo.
To śmiało.
Już wszystko olinowane.
Coś się powoli zaczyna dziać, więc chyba jesteśmy na dobrej drodze. No i udało się.
Udało się. Dotarliśmy w piękne miejsce. 750 metrów nad poziomem morza, a krajobraz zupełnie inny. No zobaczcie, jaka Sardynia.
No niesamowite, naprawdę.
Fajne rzeczy są zimne, drodzy państwo, słyszeliście.
Tak. To będzie super szybkie morsowanie.
I co ty, Alcia, powiesz, nie wskakujesz?
Mi już na sam widok jest zimno. Nawet jeszcze nie widok, na samą myśl, bo dopiero Prozi się przebiera. Ale będę gorąco kibicowała. Może będzie wtedy cieplej.
Ale zobaczcie, jaka czysta woda. Pitna, słodziutka.
No komary muszą być w szoku.
No, jest naprawdę zimna.
A, co to za bąbelki idą za tobą?
Ale zimna, ja ci kręcę. Ale faktycznie będziemy lepiej to pamiętać.
Sposób na bąbelki. Ale ładnie to wygląda. Naprawdę, o wiele lepiej to w środku, wiesz?
Tak.
Super, no.
O, ja cię kręcę. Lodowata jest. Naprawdę człowiek czuje, że żyje, jak woda ma tak... Obstawiałbym, że ma między 5 a 8 stopni.
O, jaki ty zimny jesteś!
O, zimny drań.
Boże. Strasznie.
No i człowiek od razu wykąpany, zdrowy. Można wracać do domu.
Przeprawy ciąg dalszy.
O, jaka lina profesjonalna.
Fajnie, co? Taka... A nie da rady iść po niej?
Nie, raczej nie. O, lodowata. Także jak będziecie tutaj latem, to pewnie nic się nie zmieni. Woda ma, no tak jak mówiłem, między 5 a 8 stopni, więc wytrzymacie w niej 2, może 3 minuty.
Ale za to jakie to będą 2-3 minuty?
To będzie coś. Chyba, że wytrzymacie więcej, to dajcie znać w komentarzu. <laughs>
Nasi tu byli.
My wybraliśmy trochę skomplikowaną trasę, ale generalnie jeżeli chcielibyście tutaj dojść bez żadnych problemów, to po prostu kierujecie się w stronę restauracji, która jest za mną i za restauracją idziecie dalej prosto. I tyle w temacie. <laughs>
A my gdzie poszliśmy jeszcze, pokaż?
A my gdzieś tam poszliśmy do góry, górą przeszliśmy, potem w dół zeszliśmy i no jakoś też
Tam wysoko. Ścieżką dla wspinaczy. Ale po 45 minutach doszliśmy do celu.
doszliśmy. Tak jest, wydłużyliśmy sobie traskę, no ale cóż, przygoda, a teraz kolejna atrakcja, opuszczone miasto. Szybkie, magiczne przejście i idziemy dalej. Jesteśmy właśnie w Gairo Vecchio, czyli opuszczonym mieście. Idziemy zwiedzać.
I think I should go home, but I don't know where it is. Bring it back to me, me, me.
Prawdziwy urbex dzisiaj tutaj.
Bring it back to me, me, me. Bring it back to me, me, me. It's making me feel so weak. It's making me feel so weak. Bring it back.
Z początku myślałam, że to będzie takie upiorne miasteczko, bo zawsze opuszczone budynki kojarzą się z takim dziwnym klimatem. Ale jak poczytałam później historię tego miejsca, no to okazało się, że to nie jest tak, że ludzie tutaj zginęli, czy jest jakaś historia właśnie krwawa w tym miejscu, tylko to miejsce zostało wysiedlone, bo niestety były tak ulewne deszcze w 50. latach XX wieku, że wszyscy zostali ewakuowani, bo niestety wody tyle się zaczęło zbierać, że ziemia zaczęła się osuwać i zrobiło się niebezpiecznie i dlatego właśnie zostało zbudowane miasteczko wyżej i wszyscy mieszkańcy musieli opuścić to miejsce i się przenieść ze względu na bezpieczeństwo. Więc nie jest tak upiornie.
Ale jest klimat taki dziwny, inny, bo jednak nie spotyka się takich opuszczonych miast, zwłaszcza w Polsce.
Bardzo też ciekawą i nurtującą rzeczą są niebieskie ściany i sufity. Zwróćcie uwagę, że w wielu domach są pokryte właśnie tym odcieniem farby. I zastanawiamy się, czy jest to tak jak w Maroku, czyli że po prostu niebieski kolor odstrasza komary i owady. Jak macie jakiś inny pomysł, dajcie znać w komentarzu.
Tak właśnie zastanawiam się teraz, co ci ludzie muszą myśleć, jak mieszkają w innym miasteczku i przychodzą sobie tutaj zobaczyć, gdzie kiedyś na przykład się wychowywali albo mieszkali, jak byli tacy mali. Ciekawe, co?
No ciekawe, no. Opowiadaj, co dzisiaj szefowa kuchni przygotowała.
Dzisiaj kotleciki z piersi są, ale skończyła nam się niestety sól, którą już mieliśmy kupić jakiś czas temu, ale za każdym razem odkładaliśmy na potem. No i to potem nadeszło i nie kupiliśmy, więc dodałam przyprawę do kurczaka i zobaczymy, czy będzie smaczne.
Pachnie fantastycznie, więc myślę, że da radę.
No właśnie, chłopaki zaraz wydadzą swoją opinię.
A jak nie, to jesteśmy nad samym morzem, w związku z czym powinniśmy dać sobie radę z pozyskaniem soli, choćby to miało wymagać wytopienia kurczaka w wodzie morskiej.
Albo można popić.
<laughs>
Dzisiejszy dzień był tak ambitny i vlogowo, materiałowo i planowo, że totalnie nie wyrobiliśmy się w ogóle z powrotem, nie?
Że obiad jemy o 10 wieczorem?
No. Mieliśmy taki plan, żeby obiad normalnie zjeść, ale po prostu tyle się działo, że to nie było możliwe. I obiad jemy o 22:22, urodziny godziny. Ktoś cię kocha.
Ja cię kocham.
<laughs> Ja ciebie też.
A co ciekawe, śniadanko zaczęliśmy też dzisiaj jakoś strasznie wcześnie rano, ze względu na to, że Prozi poderwał nas wszystkich, słuchajcie, o godzinie 8 rano. Nie, przepraszam, wynegocjowaliśmy 8:30. Udało się.
Ale jego budzik zadzwonił o 8:05. Więc
<laughs> No.
No ale nie...
poleżałam jeszcze chwilę, ale już byłam rozbudzona.
Nieprawda, spać jak zabita.
Czuwałam.
<laughs>
Tylko specjalnie udawałam, żebyś nie kazał mi wstawać.
To jest czuwanie z zamkniętymi oczami.
No, tak się robi.
Czy nie?
No opowiadaj, co my tutaj mamy.
Sami jesteśmy ciekawi, do końca nie wiemy, ale taka jest tradycja, że tutaj na Wielkanoc kupuje się właśnie takie wielkie jajo w markecie i w środku są pyszne czekoladki, znaczy pyszne, czekoladki są w środku. I zaraz zobaczymy, czy one są pyszne.
Myślisz, że tam w środku są czekoladki? Mi się wydaje, że to samo jajo będzie grube, bo ono może być puste w środku.
No właśnie jestem ciekaw. Może to jest taka...
Myślisz, że takie jajo, ale to jest ciężkie.
Może to jest takie wielkie, jedno wielkie jajko z niespodzianką.
Może być z grubej czekolady, zaraz się okaże.
Wielkanoc przyszła szybciej.
No właśnie. Niespodziewanie.
My razem nie będziemy na Wielkanoc, więc to jest nasza Wielkanoc.
Trzeba teraz skorzystać z okazji i podzielić się wspólnym jajeczkiem.
<laughs>
<laughs> Ale to jest gigantyczne. Jakie wielkie jajo jest czekoladowe.
Serio? Nie żartuj! What?
Ale jaja.
Ale jajo!
Jajo!
Ale jajo.
<laughs>
Oj, o Jezu, żeby <laughs> nas nie połamać.
No właśnie, trzeba to połamać. Musisz rozłupać to jajo jakoś.
Ale to wygląda. Zrobisz jeszcze zdjęcie, ja bym chciała na Insta rzucić, bo ja powiedziałam, że kupujemy to jajo.
No.
Wygląda.
Ja cię kręcę. To wygląda jak twoja głowa.
<laughs> To jest większe od twojej głowy. <laughs> Ale fajnie.
Ja pierdziule. No dobra. Stwierdziliśmy, że zrzucimy je.
Ciekawe, czy w środku coś jest.
To co? Piszcie w komentarzach. Obstawiacie, że jest coś w środku, czy nie?
Ja bym obstawiał, że coś powinno być, no bo...
Ale ja nie słyszę.
Tak?
Mi się wydaje, że nie będzie. Moim zdaniem gruba czekolada będzie, no.
Nie, chyba nie. Dobra, gotowi?
No.
Uwaga. Patrzcie, jest skarpetka! <laughs> Wylosowaliśmy skarpetki. Ale jaja.
Ale jaja. I są trzy pary?
Chyba jedna.
Chyba jedna. Jedna dwukolorowa.
Skarpety w jajku? To jest żart?
<laughs>
No Zając przynosi takie prezenty przecież. Różne.
Zleciało się całe.
Przyznajcie się, kto myślał, że to jest puste w środku.
A jak czekolada jest jak mydło, czy dobra? Czy czekoladowa?
Dobra.
Tak?
Mleczna, no.
Ale właśnie, jak oni mogą dać skarpetki, skoro na przykład mógł być to prezent dla czterolatka albo dla pięciolatka, no nie? I co, dostałby takie skarpety?
No najwyraźniej.
No tak, kurczę, mi by było przykro, jakbym wylosowała takie skarpety za dziecka, za duże.
A jaki rozmiar?
No słuchajcie, rozmiar chyba mój, więc sorry panowie. <laughs>
Dzisiaj lecę na świetnym flole, bo wyobraźcie sobie, że wygrałem 5 razy na 6. Co w prawdopodobieństwie, no, jest dość prawie niewykonalne, nie? 5 razy pod rząd w karty wygrać? Szok, co?
Alcia, ty ile razy ostatnio wygrałaś? Bo ja pamiętam, że miałaś taki streak z 7, 8.
Było, a to z Prosim 7-0 zrobiłam, no.
No.
Ale wyszło wtedy, co?
Wyszło, no.
<laughs> Pomakala.
No nie żartuj!
<laughs>
Oszukujesz!
A po co tak na końcu grałeś?
No właśnie, kurde.
Chciałeś trójkę mi dać?
Chciałem trójkę dać i mogłem nie dawać.
No blisko było.
Było blisko, no. 6, 5 razy wygrałem, nic nie nagraliśmy i teraz włączyliśmy rekord i...
Blisko, ale daleko.
No i przegrywam. No i tak zawsze jest, jak nagrywamy, czy to właśnie jakieś triki na desce, to właśnie tak to działa, nie?
Tak jest w życiu po prostu.
Trzy razy lecisz jakieś triki, trzy razy ci wyjdzie, włączysz rekord za czwartym razem i nie wyjdzie.
To dalej dobry wynik.
Tak, no i ty, jeden dla ciebie.
I ty... Jeden dla mnie.
I jeden dla mnie, czyli każdy jest zadowolony.
<laughs>
Ty masz drugie miejsce.
Czyli nie wygrałam ani razu? Nie wygrałam raz.
Nie wygrałaś, zero wygrałaś.
Naprawdę?
No.
No dobra, to mamy rematch. Trzeba dołączyć do gry. <laughs> Myśleliśmy, że już po wszystkim. A tu się okazuje, że rozdajemy jeszcze raz.
Trzymajcie kciuki, żebym wygrała raz, chociaż raz.
Dobra. Chwila prawdy. Czy Alcia wygra?
Dobra, zaczynam.
<laughs>
Ja sobie... Oj, nie patrzcie.
Ile dobierasz, Alcia?
2... Tego nie nagrywamy.
Ile dobierasz kart, powiedz.
2, 4, 6, 8... Tylko 10. Bywało gorzej.
Pierwsza z góry. Pierwsza z góry.
To jeszcze nie jest tak źle.
I po co to było?
No po co to było? No ty zaatakowałaś.
No to mamy nowy rekord. Przed chwilą Alcia dobierała 10, myśleliśmy, że to dużo. A ile ty teraz, Prozi, dobierasz kart?
15.
Aż było Makao, nie? Już czułeś to zwycięstwo.
No już czułem, kurczę, no. Ale to ty masz wygrać, więc no.
To teraz jaka to jest karta?
Nie, król serca.
Król... Czekaj, muszę przemyśleć. Ty dałeś mi pika, a ja do przodu serce.
No tak, żeby...
No to jest to król serce, tak więc po Makale.
No.
No wiecie.
No i widzisz?
Puh!
A tak byś dała Aleksowi i Aleks by nie wygrał.
<laughs>
Ale ty może byś wygrał.
No nie wygrałbym, bo nie miałem serca, no.
Alex mi nie dał króla pika, tak? Ty mi dałeś.
No ale ja nie miałem wyjścia, tak?
Ja też nie miałam.
No widzisz, no tak to jest teraz, no.
Dobrze, ja żądam, słuchajcie, ósemek. Dziewiątek.
I tym optymistycznym akcentem dobrej nocy, kochani.
No ja nie wiem, czy takie
<laughs>
We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end of time.